Ale przygotowany jesteś.
Tak, ja dam z siebie wszystko. Ja dam z siebie wszystko. Ja nie idę po wynik, ja idę dać z siebie wszystko. Ma dostać w pierdol, tylko to mnie interesuje.
Do omleta na śniadanie, do drugiego posiłku i do szejka potreningowego, bo kobieta zmienną jest.
Siemanko, Piotr Bestia Piechowiak z tej strony. Dzisiaj jest piątek. Postanowiliśmy z Sixpackiem nagrać Wam piątkowy dzień i sobotni w dniu walki na Fame MMA 8. Mam nadzieję, że się Wam spodoba. Będą to nagrywki, to co robię od samego rana, czyli najpierw waga, śniadanie, może jakiś spacer. Także zobaczycie wszystko po kolei. A ja zapraszam w tym momencie na ważenie. Ja zawsze się, pamiętajcie, ważę rano na czczo, to jest najważniejsze. Dużo ludzi właśnie robi w ten sposób, że ważą się wieczorem i mówią, że ważą 120 kg, a rano mają wagę 116, 117. A najważniejsza waga jest rano na czczo po przebudzeniu. Myślę, że będzie 108, 109. 109,5 kg. A tak prezentuje się moja forma na prawie 110 kg. Jestem już gotowy. Poniedziałek, wtorek, jeszcze te trzy treningi zrobiłem do środy. I w czwartek już wczoraj odżyłem, a dzisiaj się czuję fenomenalnie. Już kurwa, w chuj, zajebiście.
No to super.
Dzisiaj się czuję kurwa mega, nie?
O, potrzebujesz dobrej formy, bo Szeliga też w dobrej formie, przynajmniej tak to wiesz, nagrane tam
95 kg waży człowieku.
O, no to ty masz ile?
Prawie 110.
O Chryste, tak?
No kurwa, dlatego śmiałem się kurwa. Mówię, właśnie poszedł twój rywal, nie? Ja mówię, tak, ile miał? Tak jak pierdolił, 102, 103? Nie. Ja mówię, tak liczę z 95, 6. 90 chyba 5 czy 94 z grubsza.
O, proszę. Czyli w oktagonie będzie 200 kilo, ale tylko dlatego, że ty robisz większość.
Że ja mam ponad, że... Dokładnie, no. Wiesz, tak jak się zapędzał, że waży tyle i tyle, to tyle powinieneś wnieść na tą wagę ponad 100, bo to jest ciężka kategoria, nie 95. To on powinien się mierzyć, kurwa, co do Pudziana? Pudzian 125 kg waży.
Jak widzieliście, było ważenie, było przed chwilą śniadanko, a po śniadanku trzeba jeszcze się zregenerować na taką godzinną, może i dwugodzinną drzemkę. Widzimy się za trochę.
Tylko mnie nie rozśmieszaj, bo Maciek ma brzytwę. Może się to źle skończyć. Dla mnie oczywiście. Bestia, widzisz, ty nie masz takich problemów, bo włosów u ciebie na głowie raczej się nie uraczy. Zobaczcie, kto zawitał do barberów. Wiewiór przed swoim pojedynkiem z Amadeuszem Ferrarim w K1.
W pierwszej walce z Hasanem wychodziłem jako pierwszy, a potem wychodziłem jako drugi. Dwie wygrałem i w dwóch byłem underdogiem.
W tej walce też jesteś underdogiem.
Tak, no, ale na początku byłem faworytem, w sensie bukmacherzy obstawiali, że jestem faworytem, tylko ludzie tak na niego stawiają.
Wydaje mi się, że Bestia i Szeliga tak bardzo się nienawidzą, że na pewno na ich ważeniu będzie bardzo gorąco. Zresztą w ostatnich wywiadach ze mną Piotrek Szeliga mówił, że ma szczęście Bestia, że go nie dorwał wcześniej na żadnym face to face. To będzie chyba pierwszy face to face, więc będą emocje.
Szeliga kontra Bestia to jest jedna z walk, na którą najbardziej czekam, nie ukrywam. Myślę, że wszyscy tak mają, że jednak królewska kategoria wagowa, waga ciężka, to jest coś, co pobudza wyobraźnię. Na poprzedniej gali było bardzo gorąco w oktagonie, na konferencjach, także nikt nogi, tudzież w tym wypadku bardziej chyba słowa nie odstawiał. Wydaje mi się, że na ważeniu również może być bardzo gorąco. No i czekam na walkę.
No jestem przekonany, że będzie ogień na ważeniu między Bestią a Szeligą. Kto wygra? Wierzę, że będzie to Bestia Piechowiak. Życzę mu tego, aby poszedł po swoje, także wszystko okaże się już jutro. Cześć!
Co mordki, ja po drzemce godzinnej, telefony się urywają, ale drzemka godzinna była, a jak wiadomo porządek musi być, więc łóżko trzeba <laughs> pościelić. A teraz co? Będę jadł kolejny posiłek. Akurat tu mam swojego pół omleta, łosoś, wafera pewnie zjem, dopiję witargo. Także zaczynamy szamanko. Bo jak wiecie, dieta musi być, każdy posiłek musi być dobrze zbilansowany. Ale dowiecie się, pewnie Wam opowiem po walce. Kurwa, <laughs> pizdu. Powiem Wam, to są moje omlety. Jak nie wiecie, jak się robi takie omlety, zapraszam na mój Instagram Piotr Bestia Piechowiak. Wchodzicie w relacje wyróżnione, tam jest wszystko podane.
Teraz jeszcze około 200 gram łososia, także żeby było białka na tyle, co potrzeba. Dosyć spora ilość tłuszczy, a na tą chwilę już mniejsza ilość węglowodanów.
Piotrka jestem, wiesz, w pokoju.
U Piotrka, podejdziesz do mnie?
A gdzie ty, jaki tam jesteś numer?
706, czyli teoretycznie 30 metrów od niego. <laughs> Dobra, czekam, się ma.
706, no to podejdę, dobra.
A ja właśnie rozmawiałem z Tomkiem Makowskim, moim trenerem od stójki. Jeżdżę do Tomka, można powiedzieć, od przygotowań tam ostatnich z Marcinem Najmanem. Właśnie przyjechał tu do hotelu, dzwonił do mnie. Zaraz tu podejdzie się przywitać. A tak sprostując, ogólnie głównym trenerem jest moim Tomek Pająk-Stasiak. Od wszystkiego można powiedzieć, od boksu, od MMA, od zapasów, od brazylijskiego. Także Tomek przyjeżdża jutro dopiero, bo akurat tak wyszło mu z pracą. Także dzisiaj przyjedzie tutaj Tomek, na ważeniu lekkie tarczowanie zrobimy. I co, czekamy do jutra. Już się nie mogę doczekać, uwierzcie mi. Ciężko przepracowałem te 12 tygodni. Teraz zostało 2,5 godziny równe do ważenia i do jakiegoś tam meetingu. Jestem ciekawy, czy jakieś dymy będzie chciał Szeliga rozegrać. Mam nadzieję, że będzie spokojny, bo jeżeli będzie taka sytuacja, że będzie chciał dymu, to teraz już nie pozwolę, żeby coś takiego było, po prostu go sprowadzę od razu na ziemię. Będzie zderzenie malucha z ciężarówką. Dzień dobry, u mnie operator kamery.
Siema.
<laughs> Od razu jesteś, siemanko.
No, tu się dzieje. Siema.
Chodź, siadaj.
Co tam, Piotrek?
<laughs> Ile jechałeś?
Szybciutko. Półtora godziny.
<laughs> Czyli szybciej niż ja.
No.
Siadaj.
Jak tam? Zaraz czujesz wszystko?
Powiem Ci, czuję się teraz dobrze.
Tak?
Dopiero tak jak był trening poniedziałek, wtorek, środa. Wczoraj tu przyjechałem, już rano się w miarę czułem, dzisiaj się czuję dopiero zajebiście, nie?
No.
Nic mnie nie boli, nic, wiesz.
No to elegancko, no to fajnie.
No. Czuję się zregenerowany, gotowy do walki. Jutro ten mój trener przyjeżdża, Tomek Pająk-Stasiak.
Mhm.
Będziemy działać. Ale powiem Ci tak, wstałem rano, bo wiesz, ja zawsze wstawałem na te cardio.
No.
Wstałem rano, mówię, jestem taki, nosi, ale wiesz, dopiero czułem, że mnie nosi teraz.
Tu nosi, nie?
Dzisiaj miałem pierwszy dzień, Tomek, taki, że mnie po prostu nosi.
Mhm.
A to teraz sami mówię, że poczekaj, będzie z dnia na dzień mniejsze treningi, te jednostki, dopiero ten.
Tak.
Dzisiaj dopiero poczułem, mimo że wiesz, też tyle kilometrów wczoraj zrobiłem, nie? Dokładnie, dokładnie. Dziękuję bardzo. No, ludzie bardzo ładnie życzą. Dzisiaj chyba, nie wiem, setny telefon. Bardzo miłe gesty.
Ja nie będę ukrywał, że stary, ja uwielbiam dymy, nie? I stary, wiesz, dymy są kurwa pochodną lepszej sprzedaży, stary, i wszystkiego, więc kurwa chyba nie można ukrywać tego, nie?
No normalne, tak.
Nie będę kłamał, że stary, że tego nie lubię, nie?
Uwielbiasz.
Uwielbiam.
Jak tam?
No, przed walką czy ogólnie?
Golenie.
A no to znaczy, wiesz, to trzeba się pokazać publicznie po ciężkim nokaucie, żeby dobrze wyglądać do zdjęć.
A, no to rozumiem, no to widzisz.
Nie no, planuję nokaut, ale zobaczymy.
Jesteś gotowy.
W najgorszym wypadku właśnie liczę na punkty, że po prostu go podłączy i kilka razy upadnie i wiesz, i za to będę miał punkty, nie? Że będzie leżał.
Taktyka jest obrana?
No jest jakaś tam takta, ale jeszcze zaraz przyjedzie mój trener drugi i wtedy już tak dopniemy na ostatni guzik, nie?
No. Strategia na 100%. <laughs>
A ty jak tam?
Dobrze.
Dobrze?
Dzisiaj bardzo dobrze. Wczoraj się czułem wyjebany, tak jeszcze lekko, dzisiaj po tym już jest.
Ja spałeś normalnie całą noc?
No.
Kurde, a ja o 3:00 w nocy się obudziłem. <laughs> Jakiś wyspany się czułem. I sobie film obejrzałem i o 5:00 znowu coś zasnąłem.
No tak, jak tak, to już jest kurwa dobrze. Dospałeś, najważniejsze. O, widzę Marcin Al Testosteron Najman. Dzień dobry.
Jak forma?
No ja nie wiem, zapytam ciebie.
No widzę, kurde, bestia jak bestia. Na treningu zobaczymy dzisiaj.
Chodźcie, idziemy tu. Znaczy wiesz co, powiem ci tak, że za bardzo nie chcę pokazywać coś, ty popykam sobie delikatnie i...
A robota jutro.
Dokładnie. Miałem jakiś tam okres taki trochę cięższych tych treningów, to tak wiesz, trochę po dupie dostałem ten ostatni tydzień, a teraz czuję się, wczoraj jak przyjechałem, nie robiłem żadnego treningu. Mogę tę maskę ściągnąć. Dzisiaj wstałem rano, poszedłem się przejść spacer, dotleniłem się.
Jak na wadze miałeś rano?
Znaczy na pokojowej ważyłem 107 900, 109.
Ile miałeś na oficjalnej tam? Tyle co ja.
A ten mój rywal zatwierdza, że będzie ważył 103, 105, waży 95.
No ale to nie jest na jego korzyść.
Jak? Ma pecha.
No to nie jest na jego korzyść.
Nie, no jego waga powinna być rzeczywiście większa z 10 kilo, żeby wiesz, to jakieś tam wiesz. No. Ja tam powiem.
No ja też mam lżejszego rywala, także...
Ile on waży w ogóle ten?
No to nie wiem, ale tam z 90.
On waży 90?
To mój rywal.
A twój rywal.
Nawet nie wymieniamy nazwisk.
Nie wiem, dokładnie, nie wymieniamy nazwisk.
Rywal.
No ale przygotowany jesteś.
Tak, tak, ja dam z siebie wszystko. Ja dam z siebie wszystko. Ja nie idę po wynik, ja idę dać siebie wszystko. Ma dostać w pierdol, tylko to mnie interesuje. Tyle.
Wiesz, że tam jeden cios może zgasić światło, nie?
Oczywiście, jeden cios może zakończyć całą zabawę.
Życzę ci.
A ja tobie, Piotrek, wszystkiego dobrego.
Dobrze.
Trzymajcie się.
Dzięki.
Wrogie nastawienie może być, on może być wrogo nastawiony, żeby się nie przepalił, nie spalił do walki, tak? Ja wychodzę na trzeźwo, ja mam zrobić swoją robotę, mam plan A, mam plan B, mam plan C, mam z trenerami zaplanowane, co mam na niego, jestem spokojny, ręka idzie w górę po walce i tyle.
Jeżeli chcesz mieć klatę jak Borecki, zostaw suba i zostań z nami na dłużej.